Przedstawiamy przegląd leku Prostonel. Według producenta Prostonel to produkt specjalnie zaprojektowany do zwalczania zapalenia gruczołu krokowego i problemów z prostatą, z którymi ma do czynienia znaczna większość męskiej populacji w starszym wieku. Stałe stosowanie, zgodnie z zaleceniami, eliminuje ból i problemy z układem moczowym poprzez usunięcie stanu zapalnego, umożliwiając ponowne ustabilizowanie oddawania moczu i pomagając przywrócić erekcję. Stosowanie preparatu prostonyl pomaga również zapobiegać problemom z prostatą i zapobiegać ich nawrotom w przyszłości. Postępujący wiek może prowadzić do wielu problemów z prostatą u wielu mężczyzn, a istnieje kilka objawów. Które mogą powiedzieć Ci: czy masz ten problem? Należą do nich trudności w oddawaniu moczu i potrzeba częstszego chodzenia do toalety, problemy z erekcją i zmniejszony popęd płciowy lub nieprzyjemne mrowienie i uczucie rozciągania w pachwinach. Objawy te nie powinny być ignorowane, aby nie prowadziły do pogorszenia w późniejszych latach, a także do dalszych problemów, takich jak niepłodność. Zapalenie pęcherza moczowego, zastój moczu w pęcherzu i krwawienia. Na stronie producenta znaleźliśmy recenzję i skład leku, który jest całkowicie naturalny. Link do oficjalnej strony znajduje się w opisie pod filmem.